Siemanko, ja jestem Kuba i dzisiaj nagrywam z Beetles.io i dzisiaj będę chciał z Robloxa nagrać i widzowie dzisiaj. I dlaczego chcę, żeby wbili 100 subów, jak nagram 300 odcinków? Bo ja zrobię konkurs na promo. Jak ktoś nie ma kanału, też może napisać, dam mu serduszko i go pozdrowię na odcinku. To nie musi być promo dla niego. I tak. I ja spróbuję wbić 300 odcinków lub wy szybciej wbijecie 100. Jak ja wbiję szybciej 300, to ja nie robię konkursu. A jak wy wbijecie szybciej 100 subów, to wiadomo, konkurs. I wy macie tylko 9 subów, a ja 40 czy 30 filmów do wrzucenia. Czy są... I będę do was miał pytanie, czy... Albo dobra, pytanie wam nie będę na odcinku zadawał, zadam, wiadomo, w odcinku jednym. To będzie pytanie do was, widzowie. O kurde. Robię go. Meksyk to jest chyba najniebezpieczniejszy kraj. <laughs> Polska jest najbardziej niebezpieczna, bo największa w tej grze. XD. Mam katar, lol. Co to było? Mam katar, lol. To było bez sensu. I jak mówiłem, mój kanał jest humorystyczny, lubię nagrywać. I teraz jest śmieszny, po prostu miły, bo wtedy miał być humorystyczny. I teraz jest jakoś mniej i zmieniony, bo tylko miły jest. Tylko nawet jak tam kogoś na odcinku wyzwę, to i tak nie trzeba do siebie to brać. Albo po prostu ktoś coś zlamił. Jak grałem w Skywars w Robloxie, to też ktoś tak źle zbudował, że po prostu on... Nawet nie wiedziałem, że jest blok i tak spadłem głupio. 3 kile, lol. 3 kile zrobił na paru osobach. Czy to jest sama Ameryka? Nie gadaj.
Ty jesteś sama Polska?
No, kiedyś Polacy grali dużo, widziałem. Teraz nawet jeden raz Polaka nie spotkałem. O nie! LOL! XD, co to? Jaka tu miazga?
O! I teraz, że on mnie nie spychnął. O! Kozackie to było. O, i jeszcze jedną lepszą flagę mogę wbić.
Nie będziesz miał Polski?
Nie, rangę.
Aha.
Bo chcę zobaczyć, co jest po golden. Bo szczerze powiem, że golden ranga jest trudna, ale nie tak, że po prostu mnie gra denerwowała.
No.
I może będzie jeszcze lepsza, co już będzie taka, że wygrać to będzie tylko fart. A okaże się, że to Polacy.
No.
Tylko po prostu nie ma słabych Polaków.
No.
Wow.
Się wtedy będziesz mógł inną mieć flagę.
Znaczy nie, bo to jak już od jakiego kraju zacząłeś grać, od tego ci bierze. Lub jeszcze się zmienia, jak się do innego wyjeżdża, ale raczej wątpię. Kurde, widzowie. To się nie da grać.
A też taki nawet
Kurczę, jak już mało to jest. Chciałem zwalić ziomka i po prostu zwalił mnie fioletowy.
taki duży, taki fiolet.
Tak. Nie wiem, czemu każdy tego samego skina ma co ja.
Nie każdy, ale dużo. Prawda?
No. Okej. Wow. Te walenie to jest śmieszny taki dźwięk.
No. A jak tu się kliknę, to
Nie, dlaczego ludzie nie mogą spaść, tylko spadają, kiedy jest jeszcze mniejsza strefa? No nie wiem, jak to nazwać. To się dla mnie nawet nie, to się zmniejsza, ale to nie widzę, że się zmniejsza. Co było? Wszyscy naraz padli. O! Jest dobrze? XD. Nie. Kto?
Ojej, dlaczego ludzie gdzie muszą podwojga atakować? Bo mnie to zaczyna wkurzać, bo ja chcę rangę kolejną w tym odcinku. A tak to mi ciągle przeszkadza, że wbić rangę. Ta runda musi być wygrana. Jest. O, jest, jest. Dawaj. Jest. Jak to spadnę, to po prostu jestem nubem. O, to widzowie, jaka ranga mnie czeka? Platinum. To zostawcie lajka i suba, to będziemy na bieżąco. Pa!